Niestety z taką drużyną jak Wisła Płock przy takiej skuteczności, no jakby po prostu nie da się wygrać, a mimo to wynik jest moim zdaniem bardzo dobry, bo daliśmy dwa karne i nie wiem, nie trafi się bardzo dużo sytuacji, ale też wiadomo, wszystkiego nie trafimy, ale mówię, dorzucić parę piłek i mogła być sensacja dzisiaj zdecydowanie. No nie odstawaliśmy, niech się to przełoży na następne mecze i na końcowy rezultat Superligi.
I'm very, very happy with the team. Uh, Energia and attitude is bardzo dobrze. Uh, unfortunately, skuteczność is katastrofa. So, but uh, I think we play a very good game. Obrona is uh, bardzo dobrze. Atak is also okay. Yeah? We have Kowalik, uh, czerwony kartę na sześć minut, and uh, then we have Cie Lewa Rozkwiane don't play. So it's a very good game. Mrozovic have problem with biceps and he have the injection on uh, last week. And uh, now Środa, Środa have an injection. And uh, Knisau have a broken uh, bone in foot. So Knisau don't play for cztery pięć week, and uh, Mrozovic I hope maybe after pause.
Z jednej strony na pewno brakowało, ale za to z drugiej strony, przez to, jakim graliśmy składem, graliśmy też trochę inną piłkę ręką, piłkę ręczną, trochę szybszą, mieliśmy trzech szybkich zawodników, Albert, ja i Reno, także myślę, że to też zmieniło trochę naszą grę. Nie wiem, czy na lepsze, ale po prostu graliśmy inaczej, nie?
Naszym głównym celem było przyjechać tutaj i wygrać, choć wiedzieliśmy, że nie będzie to, to łatwy mecz. My też wiemy, że do naszej najlepszej dyspozycji jeszcze nam bardzo dużo, dużo brakuje. Na pewno też zawodnicy z Tarnowa, mimo tego, że grali bez dwóch podstawowych leworozgrywających, nawet trzech, z tego co pamiętam, na pewno podołali zadaniu i bardzo, bardzo wal- ciężko walczyli, ale jestem zadowolony z chłopaków, z całej drużyny, że, że, że daliśmy radę i najważniejsze są dla nas te, te punkty.
Today we play against Wisła Płock, and Wisła Płock is one of two, three top teams, yeah. And we have Cie bramki, and maybe with better skuteczność and a little bit more luck with the referee we can win, yeah.
Tak się terminarz ułożył, że mamy cały czas trudnych rywali i czekamy już na mecze wyrównane, ponieważ no, nie ukrywajmy, Wisła, e, Puławy, Zabrze czy Vive to są drużyny trochę z wyższej półki, ale, ale no, na pewno ten mecz nas zbudował pozytywnie.